Dziś poniedziałek, 24 listopada. Witam Państwa Artur Kisielewicz. Oto dzisiejszy magazyn miejski. A dziś w wydaniu spotkanie z Kozakiewiczem. Malicki wystąpi w Inowrocławiu. Recital Barbary Kalinowskiej. Władysław Kozakiewicz, zdobywca złotego medalu na Igrzyskach Olimpijskich w Moskwie w 1980 roku, spotkał się z fanami w saloniku literacko-artystycznym.
Okazją do spotkania z legendą polskiego sportu była promocja książki Nie mówcie mi, jak mam żyć, będącej autobiografią mistrza olimpijskiego z Moskwy w skoku o tyczce, opowieścią o tym, jak spełniały się marzenia chłopaka spod Wilna, który z czasem przeistoczył się w wielkiego mistrza taszczącego ze sobą tyczki. Kozakiewicz opowiadał o swoim życiu, wyborach, których musiał dokonać, a także o tym, jak wyglądało jego życie po zwycięstwie w 1980 roku oraz zakończeniu kariery sportowej. Książka dla legendy sportu jest formą rozliczenia się z życiem.
<laughs> 60 lat oczywiście. <laughs> To jest właśnie ten okres, można w tej chwili powiedzieć już dużo więcej niż kiedyś, bo nie wiadomo, co w przyszłości jeszcze się może stać. Może do tego dodać, że dużo rzeczy, które są w biografii, niektórych mówią o życiu, a ja też mówię, co było faktycznie, ale dlaczego mnie najbardziej to wkurzało. Nie tak, że tylko i wyłącznie o moim życiu sportowym, tylko o życiu biegnącym koło sportu i jak wyglądało moje życie. Dlatego uważam, że niektóre biografie są bardziej interesujące, drugie mniej. No, ja powiedziałem bardzo dużo rzeczy w tej książce, gdzie ludzie mówili, no przecież faktycznie ten człowiek miał tyle odwagi powiedzieć, bo ja tak samo miałem. I to jest właśnie w tej biografii takie rozliczenie się z moim życiem faktycznie.
Tytuł autobiografii to zarazem motto życiowe mistrza olimpijskiego, który już od dzieciństwa buntował się przeciwko wszelkim formom nakazów.
To oczywiście bardzo często jest, dlatego byłem buntownikiem, bo nie chciałem tego robić, jak ktoś mi mówił. Nie zawsze oczywiście trzeba też robić to, co trzeba. Jako sportowiec być dobrym, zwyciężać, no to wiadomo, to nie słuchałem się trenera 100%, to już wiadomo. Nawet czasami jak nie pasowało, ale w życiu bardzo często mówiłem nie, dlatego byłem tym buntownikiem. Jest dużo w życiu, to jest oczywiście od małego chłopaka, no wiadomo, pierwsze jak wychowanie, to też czasami było bardzo często wykrzywione to rób tak, bo musisz. Było trochę wykrzywione w późniejszym moim czasie tak samo. Chciałem troszeczkę inaczej, a robiłem tak, bo musiałem.
Mistrz został ciepło przyjęty przez zgromadzoną w saloniku publiczność. Spotkanie w niezwykle przyjaznej atmosferze trwało ponad 2 godziny.
Znakomity artysta, pianista i showman Waldemar Malicki gościł w Państwowej Szkole Muzycznej w Inowrocławiu. Muzyk poprowadził koncert z udziałem uczniów szkoły.
Wizyta tak znakomitego gościa w naszym mieście miała związek z projektem Wspólne Muzykowanie realizowanym przez Fundację Opera, który polega na przeprowadzeniu dwudniowych warsztatów z uczniami szkół muzycznych pierwszego i drugiego stopnia zwieńczonych koncertem. Tylko 5 placówek z całej Polski miało szansę na wspólne muzykowanie z Waldemarem Malickim. Wśród nich znalazła się Państwowa Szkoła Muzyczna z Inowrocławia. Koncert przy wypełnionej po brzegi sali koncertowej imienia Ireny Dubiskiej był muzycznym zwieńczeniem projektu na ten rok. Nim jednak do niego doszło, uczniowie wzięli udział w próbach z mistrzem fortepianu.
O ile ktoś jest amatorem, bo moi koledzy ze szkoły muzycznej w Inowrocławiu nie są amatorami, są muzykami profesjonalnymi, którzy doskonalą swój profesjonalizm, dlatego współpracuje nam się jak równy z równym, najwyżej starszy z młodszym. To jest jedyna różnica. Ale repertuar sami sobie koledzy wybrali i teraz no, robimy to tak, żeby poznać smak bycia muzykiem, który polega na tym, że gra się różne utwory z różnymi wykonawcami, trzeba się szybko przygotować, skoncentrować, no i o to nam chodzi.
Młodzi muzycy byli zachwyceni możliwościami, jakie otwiera przed nimi podejście mistrza Malickiego do wykonawstwa klasycznego, a i sam muzyk miał niezwykle dobre zdanie o zdolnych uczniach.
W rzeczywistości dwóch, bo już tu byłem 2 tygodnie temu i pracowaliśmy sobie i teraz tylko doskonalimy to, co wypracowaliśmy, a próbujemy odkryć w utworach, które wspólnie gramy i tkwiące w nich jeszcze, a być może nieznalezione możliwości. A na tym polega bycie muzykiem, że kiedy się spotka drugiego muzyka, to razem te dwie osobowości dają kolejny dodatkową wartość.
Waldemar Malicki podczas zajęć z młodzieżą nie wchodził w ramy i schematy szkoły, a także typowe relacje nauczyciel-uczeń.
W saloniku literacko-artystycznym odbył się recital utworów Piewcy Kujaw Franciszka Beksińskiego w wykonaniu Barbary Kalinowskiej.
Bliskie sercu każdego mieszkańca Kujaw strofy poezji, przepiękne kujawianki w nowej aranżacji przy akompaniamencie gitary i misterny głos Barbary Kalinowskiej. Recital utworów Franciszka Beksińskiego wprowadził słuchaczy w klimat nostalgii poety i kowala. Artystka zafascynowała się twórczością Beksińskiego już w czasach licealnych.
Proszę pani, ja już w liceum, to znaczy to dawno było, bardzo dawno temu, znałam wiersze Beksińskiego, ponieważ jego syn Adam był moim wychowawcą i uczył mnie języka polskiego. No dopiero potem, po latach wróciłam znów do tej poezji dzięki pani Paczkowskiej z biblioteki z Radziejowa, która zachęciła mnie do tego, żeby nagrać płytę.
Piosenkarka w swoim dorobku artystycznym ma 3 płyty z własnymi kompozycjami. Inspiracji twórczych dostarczają jej otaczający ją ludzie.
To inspirują mnie ludzie, którzy wywarli duży wpływ na moje życie na przykład. Moja koleżanka Małgorzata Szulczyńska, poetka z Bydgoszczy, która niestety zmarła.
Następnie do niej napisałam pierwszą płytę swoją, a ostatnią płytą była płyta Wybrzeża Ciszy do wierszy Karola Wojtyły.
Imprezę zorganizowano w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Ojczysty Dodaj do ulubionych.
To już wszystkie informacje w magazynie miejskim na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Wianki, wianuszki i inne ozdoby będą przedmiotem dzisiejszego odcinka. Serdecznie witamy w studiu artystycznym Kujawskiego Centrum Kultury. Ze mną jest pani Alicja Kaczmarek. Dzień dobry, pani Alu.
Dzień dobry, witam.
Temat typowo jesienny. Korzystamy z darów natury, korzystamy z tego, co na spacerze zbieramy.
Jak najbardziej.
Nic innego nam się nie przyda. No, może poza takimi drobnostkami, których oczywiście my zawsze używamy, które czarujemy i przyozdabiamy co?
No, dzisiaj proponuję zrobienie wianeczka, które możemy ozdobić drzwi wejściowe, przedpokój. Mamy duże mieszkania, to możemy nawet sobie gdzieś zawiesić w kuchni taki miło jesienny wianeczek.
Czyli zaczynamy od spacer po lesie, parku, celem nazbierania witek.
Czy poboczach, tak, witek, które spadają z drzew, można poprosić właściciela o obcięcie. W tej chwili obcinają na jesień, więc w wielu miejscach leżą witki. No, garstkę takich witeczek. Przygotowałam sobie cienki drucik.
Nie muszą być specjalnie równe.
Nie, właśnie tak jak o, widać, są nierówne. No i w jednym miejscu trzymam je, zawijam, staram się zawinąć jakieś koło, niekoniecznie to musi być koło, ale o, wykręcam.
Trochę ucieka.
Trochę ucieka, dlatego przytrzymuję. Biorę cienki drucik, związuję, dosyć mocno mocuję. O, i mam jak gdyby tak, bardzo proszę, o, i mam tutaj pierwsze koty za płoty, że tak powiem.
To trzymam,
Mogę tak zakręcić drucik jak na supełek, to po prostu nie będą witki uciekały. Są jeszcze dosyć mokre, w związku z czym sprężynują. A suche z kolei nie nadają się na zrobienie wianuszka, bo się łamią, tak?
bo za bardzo pękają.
O, i w takich dwóch miejscach sobie przytwierdzę drucikiem.
Przypominam, że tak, florystyczne druciki
Tak, to już używamy tutaj wielokrotnie, więc Państwo już znają. Oczywiście może być też niteczka. To, co jeżeli nie posiadamy drutu, może być nitka i też się nic po prostu nie stanie. O, związuję tutaj, staram się załapać. Tymi się nie przejmujemy, bo je po prostu potem dotniemy.
dotniemy.
O, i Mamy wianeczek. Poprzecinam teraz sterczące, niepotrzebne nam badylki. Oczywiście sekatorkiem. To nie musi być tak zupełnie kształtne. Może kształt zależeć od nas samych, co tam wyczarujemy.
Mhm.
No powiedzmy, że tutaj wianeczek, więc niech już zostanie. O, i tak przycięty na chwilkę mamy przygotowaną jak gdyby formę. Równie dobrze, jeżeli chcemy troszeczkę zmienić tą formę, z grubszych patyków, które nam tutaj też zostały, o, możemy je związać w pęczek i po prostu podwiązać pod... I dekorację możemy ułożyć w dolnej części.
To wtedy wiadomo, że wstawiamy albo wieszamy w pionie.
Tak. Albo wieszamy oczywiście w pionie. Jeżeli chcemy taką wersję. Tutaj oczywiście pokażę ten wianeczek za chwilkę. Tu jest przygotowany ze stojaczka do kwiatów, z liści naturalnych, które w ubiegłym roku robiliśmy bukiecik, tylko może przypomnę. Skręcimy jednego listka, bierzemy sobie klonowy listek, zawijamy prawą stroną do środka. Następnie formujemy jak gdyby środek różyczki. Ona jest taka bardzo licha i mała, w związku z tym bierzemy następny listek i również formujemy, zaginamy i dokładamy do poprzedniej różyczki i tak długo, jaką grubość różyczki chcemy uzyskać. I znów albo drucikiem, albo niteczką związujemy i w ten sposób mamy już materiał do dekoracji.
A pani coś chyba z tym zrobiła, bo tak się błyszczą.
Tak, to jest polakierowane lakierem do włosów lub lakierem wodorozcieńczalnym można polakierować. Wówczas dłużej trzymają, nie przyjmują kurzu i bardziej takie dla oka. Teraz, żeby troszeczkę czymś ozdobić tą siateczkę, to wykorzystam też naturalny materiał. O, rafię w kolorze ecru i zwiążę taką, powiedzmy sobie, takiego chwaścika. Po środku też drucikiem. Ten drucik jest o tyle dobry, że on jest bardzo elastyczny i możemy nim manewrować niemalże jak nitką. O, i kiedy już mam takiego chwaścika, to żeby troszeczkę przyozdobić ten nasz taki, naszego smutaska jesiennego,
Mhm.
to można tutaj przyczepić, wkleić. Zobaczymy, czy już nasz klej, o, już działa. W związku z czym Przyklejamy troszeczkę na gorąco.
A jak ktoś nie posiada silikonu na gorąco?
To może klejem polimerowym na zimno, tylko nieco dłużej musi czekać. O, i chwilkę taki czas schnięcia, około pół minutki. O, i już ta dekoracja nasza nabiera zupełnie innych kształtów.
Mhm.
Możemy też zastosować do naszych ozdób miechunkę, która rośnie w ogródkach. Zasuszamy ją w ten sposób wieszając i ona jest bardzo ozdobnym elementem dekoracyjnym.
Mhm.
Do tego możemy użyć liście kokornaku lub chmielu, które wiszą gdzieś na płotach i mamy też bardzo ładną dekorację z miechunki. Teraz wracamy do naszego wianeczka. O, może ten. I tutaj wykorzystujemy również materiały, które posiadamy. Często są to maleńkie różyczki, które postaram się ozdobić właśnie. I też odrobinkę kleju na gorąco. Kto nie posiada, to na zimno. Powiedzmy, że zainspirujemy sobie taki małą jesień różano-winogronową. O, te trzy kwiatki ułożę w ten sposób. Następne, żeby były od środeczka, ponieważ jak wianeczek powiesimy, to musi widoczność być z każdej strony, tak?
Strony.
O, może jeszcze jedną dołożymy. Praca bardzo przyjemna, inspiruje. Według własnego pomysłu można sobie dekorację
A na stole leżą szyszki.
zrobić też.
Czy jakieś zastosowanie do szyszek do tego wianka pani widzi?
Tak. Również też zaraz właśnie pokażę. O, tutaj też pozwolę wkleić takiego małego głoga.
Czy nieco sztucznych owoców?
Tak, no mam tutaj takie, równie dobrze możemy zasuszone być pestki owoców. To, co po prostu posiadamy przez całe wakacje, gromadziliśmy sobie w domu. Tak jak mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach, że zbieramy wszystko, suszymy. O. I odrobineczka kleju. O. I teraz jeżeli mam wianek o większych gabarytach, ten, który na przykład robiłam, tutaj możemy iść dalej w kwiateczki, tak, wstążeczki, kokardeczki. O, a do tego wianeczka równie dobrze mogę przytwierdzić szyszki, których o tej porze jest wszędzie dużo. I też naklejamy tą, klejem, na klej kładziemy tą, na tą część, którą chcemy przykleić.
Tylko że ten wianek będzie już chyba znacznie cięższy, więc chyba raczej nie do powieszenia, tak?
Może być do powieszenia, to tylko jest kawałeczek witeczek, one wyschną, będą po prostu lżejsze. Na dzień dzisiejszy mają troszeczkę wagi, ale one po prostu po 3-4 dniach w ciepłym pomieszczeniu przeschną i taki wianuszek szyszkowy właśnie
Mhm.
Z odrobiną też właśnie rafii w kolorze naturalnym. Możemy takim przyozdobić sobie ganeczek w mieszkaniu, przedpokój, na drzwi możemy powiesić. O. Tak. No i możemy też kawałeczek właśnie rafii, którą tutaj. O. I zwijamy ją również jakkolwiek, tak. Ona nie wymaga jakiegoś specjalnego układania. Ona jest sama sobie bardzo dekoracyjna. Jakkolwiek byśmy ją nie okutali, to
Możemy nią zakryć elementy łączenia.
otóż tak. Na przykład, o, tutaj możemy tą kokardkę wkleić. Przyklejamy. Możemy się pokusić o dalsze jeszcze szyszeczki, ale im mniej, tym tych więcej witek widać, tym ładniej po prostu.
Czyli troszeczkę darów natury, nieco więcej spacerów niż zwykle. No i życzymy wszystkim udanych popołudniowych czy też wieczornych inspiracji artystycznych.